Kto się uważnie przyglądał, ten wie, jesteśmy u nas na, na działeczce. Zobaczcie sobie. Piękny dzisiaj dzień, mamy słoneczny i postanowiłem tutaj przyjechać z wami. Ja sobie trochę popracuję, a wam pokażę, moi kochani, jak wygląda przyczepa po całej zimie, co się wydarzyło z pokrowcem, w który sobie tą przyczepę zapakowałem i czy w ogóle coś się wydarzyło, no i jak to moje uzbrojenie przeciw wilgoci, czyli trzy sposoby, które mogliście zaobserwować na filmie z zimowania przyczepy i sposoby na wilgoć w tejże przyczepie, więc zapraszam na film. A ja jestem Hubert i witam was na Zdrowym Zoncie. No to tak, jak już jestem na działce, to powiem wam, dlaczego tutaj przyjechaliśmy. Chodzi o to, że to ogrodzenie, które ja tutaj sobie w zeszłym roku postawiłem na takich słupkach starych z siatki leśnej, ogrodzeniowej, będziemy dzisiaj musieli zdemontować, ponieważ za półtora tygodnia wjedzie tutaj ekipa, żeby zrobić nam tutaj ogrodzenie panelowe, więc musimy im tutaj przygotować ten teren. A za tydzień już wyjeżdżamy, więc śledźcie kanał, zostawcie subskrypcję na kanale, aby śledzić nasze perypetie, ponieważ już za tydzień pierwsza wyprawa, jeszcze nie z przyczepą, bo jeszcze jest za zimno. Dopiero za tydzień mamy pierwszy dzień wiosny, więc dzisiaj na zakończenie zimy, tak jak wspominałem, zajrzymy sobie do naszej przyczepy i zobaczymy, jak wygląda ona po tej zimie. Jak już jesteśmy na działeczce przy tej pięknej pogodzie, obejdziemy sobie i zobaczymy, co się zmieniło tutaj po zimie. No nie zmieniło się wiele, ale już mamy pierwsze pąki na krzakach. O, proszę. No i zerknijmy na tą przyczepę. Ja już tutaj byłem i teraz wrzucę wam przebitki z naszej e, zimowej wycieczki tutaj do, do przyczepy, kiedy było minus dziesięć.
O, a z tej strony to wszystko sobie spływa, ta woda, która się roztapia od słońca, tak mi się wydaje. Bo są takie zacieki. O, żeby nie złamać tego. Sztywne. A tak to wygląda drugiego dnia świąt. Przyjechaliśmy zobaczyć, jak przyczepa się zachowuje i czy nic nie rozwaliło. Mrozisko. Czy nic nie rozwaliło mrozisko, ponieważ dzisiaj w nocy było minus piętnaście i e, wczorajszej nocy, która minęła. I dzisiejszej nocy również będzie mniej więcej taka temperatura, więc sprawdzimy sobie, co się tu dzieje. Aktualizacja zimowa. W środku, jedyne co mogę powiedzieć, to ten skraplacz nie skroplił ani grama wody, ale po otwarciu to tabletka no, wygląda na taką zniekształconą, czyli coś tutaj tej, tę wodę ściąga. Ale tylko tyle, nie skrapla nic tam, ale to prawdopodobnie ze względu na mróz. Tutaj mamy osiemdziesiąt procent. osiemdziesiąt procent zawilgocenia.
Temperatura jaka jest?
Temperatura. A, tu też jest temperatura, no tak. Tutaj pokazuje nam minus, minus dwa w środku. Na dworze w tym momencie mamy jakieś minus dziesięć. O, sól się zbryliła. Jest. Proszę, zobaczcie sobie. Czyli też ściąga. Tak to wygląda. Także to zostawiamy. To też sobie będzie ściągać tą wilgoć. Super. Na oknach nigdzie nie widać żadnej zamarzliny. Raczej wszystko wygląda w porządku. Suchutkie i tak dalej. I zobaczmy sobie jeszcze ten żwirek. Koci żwir. Koci żwir jak był suchy, tak jest suchutki. Nic się z nim nie wydarzyło.
I nie śmierdzi wilgocią.
Nie, nie śmierdzi wilgocią w przyczepie w ogóle. Tak to wygląda na dzień dzisiejszy. Pierwsze mrozy za nami. Później jeszcze w międzyczasie raz tutaj przybyłem, ale bez kamery i, i nie nagrywałem, bo mieliśmy w Polsce, o czym pewnie dobrze wiecie, taki czas, w którym bardzo, bardzo było wietrznie. I ja przyjechałem zobaczyć, co tutaj się porobiło. I wtedy te paski ściągające, które są no tutaj pod przyczepą, o, może słabo to widać, te paski ściągające były mega poluzowane. Ogólnie e, cały ten pokrowiec był bardzo poluzowany. Tutaj e, ten pasek to w ogóle się nie trzymał i to całe sobie latało. I z tyłu przyczepy, jak ja sobie zapinałem tutaj, jak widzicie, Takie oczka są specjalne na gumki ściągające do naszego domku narzędziowego. To poprzypinałem, żeby e, usztywnić całą konstrukcję. To z tyłu przyczepy ten wiatr wyrwał jedno takie oczko. O, patrzcie. Tutaj było takie oczko i to jest po prostu wyrwane, więc niestety, ale delikatne szkody nastały. I w tym miejscu na przyczepie, w miejscu, gdzie jest zamocowany, w miejscu, gdzie jest zamocowany nasz panel fotowoltaiczny, są takie metalowe, ostre krawędzie i też ten pokrowiec termosząc się na tym wietrze po prostu się tam delikatnie przetarł. No, obchodząc przyczepę dookoła, no to no ona była tutaj gdzieś poprzecierana, ten pokrowiec, nie przyczepa, więc to wszystko sobie w miarę fajnie tutaj wygląda. Wewnątrz przyczepy żadne złe rzeczy się nie dzieją. Przebiteczki z zimy i z zamarzniętym tutaj naszym pokrowcem sobie widzieliście. No myślę, że gdyby tego pokrowca tutaj nie było, to na pewno ten lód, który tutaj zamarzał i śnieg spenetrowałby tą przyczepę i ją uszkodził, dlatego warto, warto było zainwestować w ten pokrowiec na przyczepę. Nie żałujcie sobie, jeśli macie, chyba że macie możliwość oczywiście jej gdzieś garażowania. No my takiej możliwości nie mamy na ten moment jeszcze. Pokrowiec musiał wystarczyć. Także delikatne szkody tutaj zaistniały, natomiast zajrzyjmy sobie do środka teraz. No i na pierwsze spostrzeżenie rzuca się fakt, że nie śmierdzi. To jest najważniejsze. Ostatnio jak byliśmy, to też nie śmierdziało, teraz będzie trochę ciemniej. I witam was, was w naszym królestwie. Żadnych myszy nie słychać, żeby tutaj buszowały. I zaglądnijmy sobie w trzy strategiczne miejsca. A mianowicie pojemnik z solą, który stał się kamieniem, czyli idealnie zebrał nam po prostu tą wilgoć. Ta sól sprawdziła się świetnie. Mamy kamień solny. Ja to sobie na razie tutaj zostawię, ale to się sprawdziło elegancko. Następnie mamy tutaj zbiornik z tą tabletką, która widzicie troszkę się rozpadła, bo zbierała sobie wilgoć od takiego pochłaniacza wilgoci i nawet trochę wody pływa, czyli to rozwiązanie również ekstra tutaj zadziałało. Wilgotność w przyczepie na optymalnym poziomie, temperatura dwa stopnie na plusie. Trzecim rozwiązaniem jest żwirek dla kota. Patrzcie na to.
Ten żwirek dla kota, nie wiem, czy on nabrał objętości, czy jest tutaj coś więcej, ale jest to jakiś robak. Ususzony, zdechły robal. No i tutaj no jakby wody nie ma takim żwirkiem. Wydaje mi się, że jest go trochę więcej niż go wsypałem, ale nie jestem w stanie tego zweryfikować. A więc, a więc podsumowując, yy, muszę stwierdzić, że rozwiązanie ze zwykłą solą, yy, taką ja tutaj zastosowałem od zmywarki, yy, jest bardzo dobre, ponieważ no, skamieniało, co znaczy, że zebrało w sobie wilgoć. Yy, I rozwiązanie z takim profesjonalnym pochłaniaczem wilgoci jak najbardziej również się sprawdza, bo ta tabletka cała się rozpadła, jak widzieliście, no, zebrała sobie do pojemnika trochę tej wody i tak dalej, a w przyczepie no, nie śmierdzi, więc no, jest jak najbardziej spoko. Wydaje mi się, że każde z tych rozwiązań na pewno sprawdziło się na swój sposób. Oprócz tego tutaj, którego nie jestem w stanie zweryfikować, ale nie było to drogie rozwiązanie, więc warto sobie coś takiego zastosować, tak mi się wydaje. A więc no, ja jeszcze nie rozpakowuję naszej przyczepy, ponieważ no, dopiero za tydzień, tak jak mówiłem, pierwszy dzień wiosny i dopiero na święta wielkanocne planujemy sobie jakąś, jakąś wyprawę z przyczepą, natomiast już w przyszłym tygodniu wyjeżdżamy sobie i zabiorę Was razem z nami na tą wy- wycieczkę. Nie powiem wam gdzie, bo jest to również niespodzianka dla mojej małżonki, więc subskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco. Dzięki za to, że byliście na tym filmie i do następnego. A cały materiał już od tego filmu jest nagrywany oczywiście kamerą GoPro Hero dziesięć. Możecie dać znać w komentarzu, czy zauważyliście różnicę, jeśli jesteście stałymi widzami, a jeżeli nie, czy jakość nagrań jest w porządku, bo wydaje mi się, że jak najbardziej.